Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Jestem przy generatorze nauki w Jaśle, gdzie odbywa się 90-lecie krwiodawstwa, akcja krwiodawstwa, 26 maja to nie tylko Dzień Mamy, ale również Dzień Polskiego Czerwonego Krzyża. Tutaj, proszę Państwa, w tym dużym oto autobusie mobilny punkt poboru krwi. Kto ma życzenie, może przyjść pobrać krew, proszę Państwa. Tutaj w sali generatora nauki uroczystości, wystąpienia i odznaczenia. Cała sala po brzegi, proszę Państwa. Widać jak na razie około godziny, mamy którą godzinę, jest koło 10 rano. Jest trochę ludzi do poboru krwi. Wydarzenie jest do godziny 13:30. Proszę Państwa, to będzie taka krótka relacja i fotorelacja z dzisiejszego wydarzenia na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolica, więc wchodzimy do środka. Szanowni Państwo odwiedzający stoiska PCK, proszę Państwa, Polskiego Czerwonego Krzyża, również tutaj można odwiedzić gabinet dietetyczny. Tutaj pani właśnie poleciła takie ulotki, czyli mamy tutaj różnego rodzaju właśnie takie konsultacje dietetyczne pani poleciła. Tutaj różnego rodzaju dania, no jak się odżywiać przede wszystkim, czyli co trzeba robić, proszę Państwa. Cukrowy detoks, proszę Państwa, można poczytać takiego różnego rodzaju informacje, jeżeli ktoś chce przejść na dietę. Tutaj, proszę Państwa, jak jeść regularnie, też można poczytać coś dla dietetyków, proszę Państwa. Tutaj przede wszystkim ruch to zdrowie. Także można się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy, zdrowa Nutella, czyli takie różne desery. No i wodę pić przede wszystkim czystą, niegazowaną. Także tutaj pani wszystko wytłumaczy, także można podejść, godzina 13:30 do godziny 13:30, generator nauki, 90 lat krwiodawstwa, Dzień Polskiego Czerwonego Krzyża. Także proszę Państwa, są różnego rodzaju punkty, tak jak tutaj do poboru krwi, proszę Państwa. Także proszę Państwa, dzieje się. Tutaj jeszcze, proszę Państwa, jest takie koło PCK, co można zakręcić w ten sposób.
Także musisz koniecznie zostać wolontariuszem.
Także o, zobaczymy, co czerwona strzałka pokaże. No. Wyzwanie, czyli wyzwanie, proszę Państwa. Tutaj pan podaje właśnie co i jak mówi, co i jak, także warto się wybrać, jeżeli chce być honorowy krwiodawca. Na scenie, na sali generatora nauki oznaczono honorowych krwiodawców, wyróżniono najlepszych, proszę Państwa. Mobilny punkt poboru krwi, stoiska z PCK. Także, proszę Państwa, ja uciekam. Wkrótce krótka relacja i fotorelacja z dzisiejszego wydarzenia 90 lat akcji krwiodawstwa, akcja krwiodawstwa, święto PCK, Polskiego Czerwonego Krzyża 2025 roku w Jaśle. Wkrótce relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła znów za rok na kolejną akcję krwiodawstwa i Dzień Polskiego Czerwonego Krzyża w sezonie 2026. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Miłego dnia!